Nie znamy dnia ani godziny, w której nastąpi koniec świata. Koniec z nieprzespanymi nocami, lękiem przed oddaleniem się od konfesjonału na ponad trzysta metrów. Studenci Wydziału Teologicznego U K S W otrzymają specjalną subskrypcję informującą ich przed czasem o zbliżającej się apokalipsie. Dzięki tej ofercie możesz z uśmiechem przywitać zbliżającą się zagładę. Martwisz się zaliczaniem sesji? Zmora nauki przesłania twoje marzenia o studenckim imprezowaniu? Nigdy więcej! Amerykańskie badania jednoznacznie wskazują, iż modlitwa o wiedzę na Wydziale Teologicznym U K S W ma potwierdzoną ponad dwieście procent większą skuteczność aniżeli na innych uczelniach. Dzięki temu możesz bez stresu przechodzić kolejne etapy egzaminów, a szalone studenckie wieczory mogą na powrót wypełnić się nieszporami z przyjaciółmi. Liczba miejsc ograniczona. Nie czekaj! Zapisz się już dziś! To i jeszcze więcej tylko na Wydziale Teologicznym U K S W!